Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o ptaku ibisie. Ibisy to ptaki, które są spokrewnione z bocianami. Ibisy są znane ze swojego długiego, zakrzywionego dzioba, który jest idealny do łapania ryb, owadów i innych małych stworzeń. Ibisy można spotkać na całym świecie, w różnych środowiskach, od bagien po lasy. Co jedzą ibisy? Ibisy są wszystkożerne, co oznacza, że jedzą zarówno rośliny, jak i zwierzęta. Ich dieta składa się głównie z ryb, owadów, skorupiaków, robaków i małych gadeł. Ibisy często szukają pożywienia w płytkiej wodzie, używając swoich długich dziobów do sondowania w błocie i piasku. Ibisy są fascynującymi ptakami, które odgrywają ważną rolę w ekosystemie. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego o tych niezwykłych stworzeniach. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o ptaku ibisie. Ibisy są ptakami z rodziny czapłowatych, co oznacza, że są spokrewnione z czapłami. Ibisy rozmnażają się poprzez składanie jaj. Samica ibis składa od 3 do 5 jaj w gnieździe zbudowanym z gałęzi i liści. Jaja są zazwyczaj białe lub kremowe, a ich inkubacja trwa około 30 dni. Po wykluciu się piskleta są karmione przez oboje rodziców. Piskleta ibisów są bardzo wrażliwe i wymagają stałej opieki rodziców. Ibisy są ptakami o bardzo ciekawych zwyczajach. Na przykład ibisy często tworzą duże grupy, które nazywane są stadami. Stada ibisów mogą liczyć nawet kilkadziesiąt osobników. Ibisy są również znane ze swoich długich, zakrzywionych dziobów, które używają do poszukiwania pożywienia. Ibisy żywia się głównie owadami, skorupiakami i małymi rybami. Ibisy są pięknymi i fascynującymi ptakami. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego o tych niezwykłych stworzeniach.